No fuck idę! Doktorek! Jeez. Aha. Są dwa sposoby na walkę z doktorem. Windy oraz... O Boże. Czas po raz kolejny zesrać się w gacie. Siemano wszystkim, witajcie, z tej strony Jakeob, a to jest ponownie S C P The Endurance. Kontynuujemy od momentu, w którym skończyliśmy, a raczej od nocy, w której, której skończyliśmy. Yy, ale zanim zaczniemy, pragnę tylko zaznaczyć jedną rzecz. Mianowicie wyszedł, wyszła kolejna aktualizacja tej gry jeden kropka zero kropka trzy i podobno teraz yy, w dodatkach mamy bardziej yy, hinty. Niektóre rzeczy zostały znerfione, niektóre rzeczy zostały zbuffowane i przede wszystkim do yy, dodatków do, do, zostały mniej więcej dodane hinty, jak obsługiwać się z, ob, ob, ze, z niektórymi obiektami. Przykładowo z jeden siedem trzy y, trzeba, trzeba utrzymać kontakt wzrokowy, to wiadomo, obiekt nie może poruszać, gdy ko-, ktokolwiek na niego patrzy. Tworów od oryginału. O, czyli dla tego miśka znamy sposób, między, między innymi. Dlatego nie trzeba, nie trzeba, y, dlatego trzeba nie patrzeć, to wiadomo. Ten jest gościu kółko i krzyżyk. Dobra, wiecie, trzeba pamiętać. Czyli jednak hinty są, jak obsługiwać się z tymi obiektami. Dobra, spróbujmy tą, tą noc czwartą. Yy, dość dźwięk może rozmawiać inne obiekty, a S C P zero sześć sześć bywa całkiem głośny. Dobra, yy, włączmy komputer. A tutaj trzeba szybko yy, się zalogować i ogarnąć. Dobra, tego nie ma, tego nie ma, typa, na tego trzeba uważać. Hasło, szybko. F, Q, F, P, hashtag. I teraz trzeba szybko kontrol C i mamy, proszę bardzo, mamy te. Dobra, na początku trzeba będzie zgadnąć. O, okej, mamy kamery, super, dlatego trzeba będzie patrzeć. Zarąbiście. O, to, to, to! Nie, nie macie. Ziomek. Ciebie tutaj nie ma. Wiem, że ten, ten doktorek się pojawia w, w tej nocy. Przez co będzie on bardziej uciążliwy i trzeba, te, trzeba tych wszystkich typów kontrolować niestety. O, tej! Dobra, on szybko przyszedł. Dobra. Szybko przyszedł, dobra, szybko. Tu. Trzeba szybko działać, okej. O, ma-, maska, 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 maska.
Już? Poszedł. Dobra. Git. O! On szybki jest. Trzeba będzie uważać. Okej, misiek. Na niego trzeba walić światło. Okej, on poszedł. Czyli na niego trzeba palić światło! Dobrze, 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 dobrze. Mm. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Patrzmy się na niego od czasu do czasu, a wszystko będzie git. Na tego też. Dobra. Też wiem, że doktorek jest w tej nocy, także ja... You lose. O, super. O, <laughs> dobra, dobra. On tutaj jest. Okej! Okej, szybko poszło. Szybko poszło. Pierwsza... Okej, czyli trze... Zaczyna, zaczyna, tutaj zaczynają się schody. Nie mogę tak umierać. Umieranie jest dla gejów! Włącz to światło. I włącz komputer. Dobra, na razie wiem, że pierwsze sekundy będę miał lekkiej przewagi na czas na zalogowanie się do komputera. Dobra, szybko. Q D sześć C M. Kopiuj. Zajebiście, okej, on się pojawił dosyć szybko. Eee, jeden siedem trzy, trzeba szybko na niego spojrzeć. Dobra, jest. Subcio. Trzeba szybko na niego spoglądać i nie, i nie można się... Yy... Okej, od środka zawsze zaczynamy. Okej. Tutaj gościu jest. Zawsze! O, nieśmiałek. Dobra, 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 mamy to. Dobra, tutaj, kamerka. Już teraz wiem mniej więcej, jak się obsługiwać z tymi mopkami. Nie więcej, dobra, on uciekł. On się... Dobra, on się prze... Okej, nieśmiałek. On tu jest. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Na razie go nie ma. Spokojnie, na razie nie... Okej. O nie, przegrałem. No zajebiście. Dobra, spokojnie. Trzeba na niego patrzeć do czasu, do czasu, misiek. Dobra. Dobra. Poszedł. Zajebiście. Okej. Zamykamy. On już poszedł? Nie, ale jest nieśmiałek. Dobra. Zniknął. Otwieramy. Nie ma tego typa. Dobra, on na razie siedzi tam. I nie musi mi na razie... Na razie mi on nie przeszkadza, ale... Kwestia czasu. Zanim będzie.
Dobra. Patrzymy, patrzymy, patrzymy się na niego, patrzymy. On nie przejdzie. O go! Mam go. Spokojnie. Tu, tu! Patrzymy. Jego nie ma. Ogarniemy to. So far, so good. Tylko trzeba się patrzeć. Trzeba się po prostu na niego patrzeć. No fuck idę! Doktorek! Jeez. Aha. Są dwa sposoby na walkę z doktorem. Windy oraz mrok. Okej. Rozumiem. Tylko że nie. Higon! Nieśmiałek? Good. Nie, nie będziesz mi, kurde, tutaj, hopie, mi przeszkadzał. Dobra, trzeba teraz pilnować tylko doktorka, bo on może tu gdzieś być. Ale ja nie wiem, gdzie on może, gdzie on jest. Czy on jest tutaj na kamerze E? Nie mam pojęcia, zielonego. Nie, nie wiem, gdzie go mam go szukać. Dobrze, fajnie. Y, tu. I teraz go mam. Where doktorek? Ej, skoro już doktorek, skoro już windą on pojechał, to drzwi mam przechlapane, prawda? A! Tak! Mam przechlapane. Ja nie wiem, gdzie on, ja, ja nie wiem, gdzie ten doktorek w ogóle ten. W ogóle on się, w ogóle ja nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, za jakiego wała go znaleźć. Dobra, zastosujmy taktykę. Zastosujmy taktykę. Zamykam drzwi, żeby tamten typ mi w ogóle nie lazł. I szukamy doktorka. Taki jest plan. Te drzwi zamykamy w ogóle. Tutaj włączamy komputer. Wiem, że będzie mi się zużywać energia, ale w chuju to mam, bo zale- zależy mi tylko na znalezieniu doktorka i nikogo innego. Żeby widzieć, jak on działa, żeby się o niego za bardzo nie bać. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, on już tutaj na spokojnie. Dobra, jest tak, zamykamy go. Szukamy doktorka. On musi gdzieś tu... Nie! Nie! Komputer wziąłem w sleep mode. Nie, nie, nie. A, no dobra, to w sumie... Jak włączam sleep mode, to mi zżera mniej prądu, ale dobrze wiedzieć. Ja przynajmniej na chwilę spróbuję oga... No zje... Zjebałem. Dobra, zobaczmy tak, gdzie jest ten doktorek. O, dobra!
A, albo mi... Albo to mi... Albo to mi za bardzo zużywa energię. Okej. Dobrze widzę, czyli nie można mieć drzwi na spa... O! Windows mi się włączył. Drzwi nie można mieć na spamie cały czas. I muszę... Okej, okej, okej. Czyli doktorka da się, tylko muszę wiedzieć. Okej, dobra. Czy, czy ja wiem już, jak, jak do, doktorkiem sobie radzić, po prostu nie, nie dopuszczać go tam. I myślę, że będzie wszystko git. Tylko że je teraz jeden... Ja nie patrzyłem na doktorka. Zaraz jeden siedem trzy będzie. Yes, I win. Fuck off. Dobra, nie przeżyję tej nocy na pewno. Ale przynajmniej spróbuję się chwilę wybronić przed tym doktorkiem. Może on akurat... To będzie, to on z racji tego, że on był, był przy tych drzwiach, to teraz wiem, że na pewno będzie na tych. Ja teraz wiem, że on na pewno będzie na tych. There is just no other way. O nie! jeden siedem trzy. On się przedostaje. Szybko piętro. Nie! On jest gdzieś tam. Wyłaź pan. Dobrze. Dobra. jeden siedem trzy, on jest gdzieś w wentach albo kamerach. Yy, on jest tam, dobra. Yy, tu. Okej, nara. Dobra, on uciekł, ale trzeba sprawdzić doktorka. Doktorek, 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 doktorek. Gdzie on jest? So far on nie przyszedł. No god damn it! Oho! No way, doktorek. I'm sorry. Mordo. O nie. jeden siedem trzy już idzie po moje dupsko! On już idzie. He's coming, alright. Czy to jest tylko to? Jest tu. Gotcha, bitch. No on my watch. Dobra, nie wygram na pewno tej nocy, jestem tego pewien, ale przynajmniej nie... Przynajmniej może wytrwam nieco dłużej i nie zginę jak ciota. Dobra. He gone. Okej, he gone. Alright. Nie ma. Okej, doktorek. Gone. jeden siedem trzy! Jest! O kurwa, ma, ale mam przejebane. Okej, um, no to teraz albo on mnie zabije, albo zginę. Okej. On się ruszył. I am so much fucked.
I am so much fucked. Tymczasem doktorek, on już pewnie... On już pewnie mnie do, dobiera się do mojego dupska, żeby mnie zarżnąć w kaszalota. Ach, no, to, tak, no tak. Tak. Ale ej! Jest progres! Jest, pro, jest progres! Wytrwałem z nim dosyć długo. Dobra, słuchajcie. Ostatnia próba. Ostatnia próba. Czemu takie długie hasło? I have no fucking idea. U, J, M, M, trzy. Szybko, skopiuj, paste. Zajebiście. Eee, dobra, super. jeden, siedem, trzy, dwa, szybko! Okej, okay, on już szybko, on tutaj już szybko zareagował, ziomek. Dobra, jeden, siedem, trzy. Jest tu. Trzeba być na niego czujnym. I co chwila zerknąć na niego na kamerę. Zajebiście. On jest tu. Ale doktorek może zaraz tu przyjść. Więc lepiej być czujnym i mieć na tego jeden siedem trzy oko. On jest na piętrze C. Dobra. Czyli piętro... Czyli piętro C, piętro C. To te mnie piętra interesują. Zajebiście. Dobra. Uciekł. Zajebiście. Nie macie? Dobra, doktorek. Nie ma go. Nie ma go, ale lepiej, żeby mieć na niego oko. Dobra. Już szybko ogarniam. Jest ze mną o wiele lepiej. Dobra, może na razie sleep mode możemy, jak nie trzeba. Chociaż nie. Włącz, dobra, włącz, dobra, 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 włącz, włącz komputer, włącz komputer. Dobrze, win. G G. Dobra, doktorek, szybko, fast. Fuck! Koniec. Dobra. One last time. Ten doktorek się już przedostał, więc mam przejebane. Chociaż wiem, że mógłbym tego doktorka sobie blokować światłem, ale... Bo nawet mi gra to podpowiada, ale jak już... Jak już on wszedł do tej windy, to mam to już... Chujnia z grzybnią, powiem szczerze. Dobra, lekka przewaga, żeby się zalogować do kompa. W J W F małpa. Zajebiście. Włączaj mi to kamerę, panie. Dobra, jest jeden siedem trzy, jest ten, nie ma go. Cyk. Cyk. Dobra, doktorek. Nie, doktorek chyba na razie o tej porze nie, o tej porze nocy nie przychodzi, ale lepiej mieć tego doktorka cholernego na, na tym. Yy, na palcu. Uśpimy komputer. W sumie nie ma, nie ma potrzeby. Szybko. Dobra, tego możemy ten. Tu, tu, tu. Zajebiście. Jest tam ten? Doktorek? Nie, nie ma. Super.
Super. Eee, cyk. jeden, siedem, trzy. Nieśmiałek. Nie ma. Life can be good, but it can be better. Doktorek. No. Nie ma nic a nic. I, i cię mam. Gnoju. Nie ruszysz dupska. Dobra, doktorek, trzeba go co chwilę sprawdzać, bo to może być z nim sprawa, może być przerąbana, jeśli nie będę... Już jest! Już jest! Wyłączyłem komputer! Nie! Załącz komputer szybko! Szybko załącz komputer! Szybko, zanim tu wejdzie. Jest? Dobra, mam go. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Fuck, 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 fuck. No nie! No Jesus! Dobra, słuchajcie. Ja to jeszcze ogarnę. Ja to jeszcze ogarnę. Ale jest trudno. To się wydaje do ogarnięcia, ale po prostu trzeba mieć mega podzielność uwagi przy tej nocy. Ja się boję, co będzie w piątej. Je-, jeśli ja to w ogóle przejdę. Także słuchajcie. Ja wam so far. Dziękuję wam za ten odcinek. Ja na razie nie będę zbytnio tryhardował, bo ja też nie lubię się wkurwiać cały czas na jednej nocy. Yy, także słuchajcie. Jedynie wam mogę podziękować za obejrzenie tego ma-, odcinka. Jeśli wam się seria podoba, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. A my widzimy się w kolejnym odcinku z S C P The Endurance. Także dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się i na razie.